Siema ludzie, tutaj Szukaj czterdzieści pięć z...
dziewięć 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 dziewięć. Ło, jesteśmy bez jednego oka oraz z...
A, sorry, <laughs> Max zero dziewięć P L.
No!
Dzi dzi dzisiaj e, zamiast siedzieć...
Na dole.
Okej, cicho.
Zamiast siedzieć e, na tym serwerze tutaj, wyruszymy ten... No, na podróż, co nie?
Banzai ogad! Żyje!
Dobra. No i ten, no wyruszymy gdzieś nieznane, wiecie, takie D T. Dobra, to Tymon, ty czekaj tam na dole, ja już idę, okej?
Okej.
No. Dobra, czekaj. Idę. Dobra. W którą stronę idziemy?
No tam.
Dobra.
Idziemy.
Widzę, wi-,
O, o, co?
widzę, że masz kompas. A, to ja, ja zrobiłem tą kopalnię.
Znowu?
No, dobra. E, gdzie, e, widzę, że masz kompas, jak będziemy wracać.
No, teraz Mac, Mac mi właśnie przypomniał.
Aha, to dobrze.
Zdaje się.
No.
Świnia.
No ja mam chlebek na podróż.
A ja nic do jedzenia.
E, dobra.
Kurczaka ziemniaki.
Kurczaki się?
Ej, Tymon!
Co?
Kiełbaski! <laughs> Szkoda, że nie ma kiełbasek tutaj.
Hmm.
Ale nie, pamiętasz...
Znowu!
Pamiętasz, jak to chłopcie zrobił?
No, ale poczekaj chwilę.
Dobra. Ale super.
To może, no, sandwich może. Można sobie zrobić kanapkę.
Dobra, czekaj, musimy jakoś zejść. No,
Ała. Ym, Czas przygodę, podróż. Zabiorę was w podróż.
no ej, mogę puścić piosenkę J J Jokera.
Właśnie.
Ej.
Nie, to... No właśnie.
Mm.
To musiałbym wybrać chociaż drugą drogę sobie na
<laughs> Ej, dobra, musimy chyba przepłynąć nad łódką. O, mamy crafting boxa.
To dobrze, bo mam drewno. Ruszamy do przodu, zabiorę was.
Zrób sobie dwie, jakbyś e, German.
Czekaj, zrobię pieprz. Dobra, czekaj, idę też. Yeah. Czekaj.
A wiesz co sobie zrób? Jak chcesz łódki, co nie? To sobie zrób Eee, kliknij sobie E.
Kurde. O dobra, już jestem. Ja mam face, że ja mam lagi na łódce.
Ja też.
O Jezu.
Tam spokojnie. Wow.
Spokojnie jak na wojnie.
Zajmij się.
Uwaga, incoming!
Okej, czekaj.
Eee.
Okej, jestem. Um.
Ale uwaga, trzy, dwa, jeden.
<laughs> Fail. Za mną.
Kurde, ej, czekaj, bo ja mam... Jezu, to...
Też mam takie lagi w łódku, spokojnie.
Że muszę jeszcze trochę poczekać, żeby to w ogóle wy... zrobił jakiś ruch.
No.
Siema.
Dobra, chodź, bijemy tam do brzegu.
O, glinę widzę.
Ale nie. Gdzie?
Tam. Patrz, tutaj.
Gdzie?
Tutaj, patrz. Tam, gdzie ja płynę.
Ano?
Gdzie to widzisz?
Kurde, rozbija się.
Mam kolejny Jura.
Kurde, ja mam taki film, że nie mogę wychodzić z łódek, tylko muszę rozwalać rzeczy.
O, mam patyki. Klejki. Gdzie ty widzisz ten klej?
No tutaj jest!
Nie, nie, ja mam go jako piasek.
Jako co?
Ja go widzę jako piasek.
Fail. Weź, dyskonektuj się i z, wiesz, znów włącz. Teraz ja go wydobyłem. <laughs> Już.
Nie. Chodź.
Dobra, fail. O Jezu.
Wow.
Oh my god. Ale wiem, że tutaj już na razie, skoro mamy admina ze sobą, to nigdy tutaj nie nastaje noc.
Chyba... Nie, czekaj. O, owce. Ja łóżka nie mam, tak więc poczekaj.
No to wiesz, to ty sobie je weź. Jej, ma, nie ma admina. Jaki fail, mi pisze, że tyle razy left, left, left.
Wiem, o.
Join.
O, kałamarnica.
Co left? No to teraz będziemy mieli noc.
Mhm. Chodź.
No idę, idę.
Wow, ale wielka dziura. A nie wa nie waż się, że mnie tam popchnąć. Nie waż się.
No wiem, ja już przecież siebie nie popycham. Prędzej to ty mnie już.
Hmm, już on tak popchnie.
Ta.
Nie, wydawało mi się, że coś tam widziałem.
Musi uczcić, by ten terrorysta umarł.
No. Kurde.
Zróbcie dużą eksplozję.
Nie mamy dynamitów.
Właśnie.
Mm, chodź się najpierw przepłyniemy przez tamto.
Zostawcie bombę pod samochód.
<laughs> No, albo. Mam patyki i się nie, mam patyka i nie zawaham się go użyć. E. Wow, ale drzewo! Ty to widzisz?
Co?
Te drzewo.
No, wielkie.
Spalcie je!
Nie mam zapalniczek. A co myślisz, żeby zrobić te treehouse?
No, dobra.
Nie, ale dobra, nie.
Nie, bo wiesz, to są przygody, więc.
Wow, ładna.
Ale super. Czy, czy to kaktusy, czy creepery?
O, czekaj.
Bo nie wiem, jak wygląda. Jakby.
Co?
Nie.
Nie, z daleko wyglądały kaktusy jak creepery.
<laughs> Ścina. O.
O.
Zabiorę was pod.
Ej, żeby było tutaj życie, Tymon.
<laughs> Czekaj, tutaj bardzo widziałam coś ciekawego. To chyba tyle jest.
Ciekawe to tutaj są świnie, wiesz?
Pałac.
Idziemy do tego cave'a?
Hmm. Nic nie ma.
Ej, wybiło mnie.
Żal! Ten, dobra, to kończ filmik.
Dobra, to do, do następnego odcinka, który znacie moją gadkę jak zawsze. No to siema. Powiedz siema, Tymon.
Na razie.
No narka.